Ale piękna robota. Każdy detal idealny. Niestety nie widać właściciela nigdzie. Wyszedłem sobie tutaj z podwórka. Nigdy go wcześniej nie widziałem. Cześć, Paweł jestem.
Cześć, Michał.
Szacuneczek.
Tak.
Yy, ta, ten proces odbudowy zdaje się niedawno się zakończył, bo widać, że auto jest świeżusieńkie.
Tak, on był e, skończony w zeszłym roku i zrobiłem sezon i poprawiłem go jeszcze. Bo zawsze coś wychodzi, nie?
No to chyba teraz już nie ma co poprawiać, bo jak patrzę na niego, każdy detal wydaje się być tutaj idealnym.
Teraz już nie. Teraz już, e, już jest sprawdzone, już wygrzany.
Mhm.
trzy tysiące kilometrów zrobił w tym roku, także.
A gdzie był?
Gdzie był robiony?
Nie, nie, gdzie był, gdzie, gdzie te trzy tysiące?
A pojechałem dwa razy do Węgrowa. Tam jest taki folwark Ruchenka na koncerty dwa.
Mhm. Okej.
No i tak tu w koło, w koło Pomorza.
Dobra, zajrzymy do niego do środka.
Zapraszam.
Jak ciebie nie było, ja sobie go tutaj obszedłem dookoła. Starałem się pokazać te detale wszystkie.
Spoko. No, auto jest sześć lat po renowacji było.
Hmm.
I jest, można powiedzieć, całkowicie nowe.
O cholera. I on wygląda dokładnie tak jak, tak jak wyglądał ten jego, powiedzmy, oryginał.
Nie, w oryginale on wyglądał tak, cały był taki.
Mhm.
A my domalowaliśmy, zrobiliśmy go jak gdyby na oryginał, a później domalowaliśmy dół tylko.
No to teraz jest lepiej.
No, bardziej nam się podoba.
Zdecydowanie. Yy, żeby to nazwać, to jest po prostu T dwa Westfalia, tak?
Te, te dwójka przejściówka, czyli pierwsza T dwa, pierwsza Westfalia z dachem otwieranym, e, no tak zwana Garbusiarze mówią przejściówka.
Mhm. Przejściówka, dobra.
Czyli pierwsza T dwa.
Zaglądam tu do środka. Zapach rzeczywiście nowości, można powiedzieć.
No, wszystko jest nowe.
A kto robił remont? Zdradzisz?
Tu jest nawet na wzór westfaliowej wlepy, znaczy takiej tabliczki Rebelia.
Mhm.
E, tutaj warsztat z Trójmiasta.
Czyli co, zdecydowanie polecamy, nie?
Zdecydowanie. No, wielu fachowców sprawdziłem i ci ostatecznie dali radę.
Ono się, trzymają się, nie?
Tak, tak.
Spójrzcie Państwo, we wszystkie zakamarki tutaj. Naprawdę ciężko cokolwiek wytknąć temu autu. A deska zachowała się w oryginale?
Tak, deska jest oryginalna, no.
Czadowo.
Powymienialiśmy tylko detale, jakieś przełączniki, to wszystko nowe.
To wszystko można kupić pewnie, nie? Do takiego auta.
Wszystko, do, generalnie busa można zrobić całego od nowa.
Hmm. Ale mówimy też o blachach, czy nie?
Tak, tak, blachy też.
Ale to są tylko chińskie, czy, czy są też...
Nie, nie, my to no, głównie z Anglii albo z Holandii zamawialiśmy, także e, skąd to przyjeżdża oryginalnie, to nie wiem, ale większość takich sklepów porządnych w Polsce też są, ale one pośredniczą tak naprawdę tylko.
Hmm.
Większość przyjeżdża z Holandii albo z Anglii.
Mhm. A jakość tych elementów to jest tak, że trzeba każdy dopasowywać, czy one po prostu są
Trzeba mieć dobry warsztat, który wie, z jakiego źródła brać, bo ja kupowałem sam na własną rękę i później to wszystko wyrzucaliśmy do śmieci, nie?
jakie... Mhm. No właśnie, tak jest z Mustangami, tak jest z innymi autami.
Także no, na przykład podłoga tutaj, o właśnie tą podłogę kupiłem, ta podłoga została zrobiona dwa razy, nie?
Trzeba wiedzieć. Aha, okej.
Eee, wstawiliśmy nową, później pedały nie pasowały, hamulce nie pasowały i wszystko trzeba było wyrzucić i kupić jeszcze raz nowe, także na pewno nie można kupować najtańszych i na pewno trzeba wiedzieć, które z którego źródła brać.
Mhm. Jasne. No dobra, nie chcę cię zatrzymywać. Będziesz odjeżdżał, mam nadzieję, teraz. To jeszcze cię nagram w ruchu, dobra?
Odjeżdżam właśnie, jadę do garażu, jasne.
Superowo. To dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
No i jeszcze się pogapię chwilę.
Spoko. Do miłego.
Dzięki.